Hej, cześć, witajcie, z tej strony Arek 214. Na dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać moją piosenkę kolegi mojego wujka. O ile teraz tutaj bardzo, bardzo serdecznie, jeżeli materiał pokażę wam piosenkę super i będziecie, czy lubicie tą piosenkę, nie chcę wam psuć zabawy, także lecimy.
Wiesz, jakie to uczucie, kiedy ktoś powierza ci ważne zadanie? Czasem ktoś mi pisze wiadomość z pytaniem, kiedy co następnego wciepuja. Niekierzy porównują do takich raperów, do których życzyłbych se być porównany. A jo ino robia swoje i przede wszystkim po mojemu. Jadymy.
Siedza i rozkminiōm, jakbych to powinien zrobić, coby zawodu nie przynieść i hańby im nie sprawić. Poru zawierzyło, poru trzimie kciuki, poru sie zdziwiło, jak podesłoch nowe sztuki. I dobrze! Super ślōnski styl, trza by wnosić trocha wiyncyj, by cie wnieśli do tej gry. Mōm na ścianie drugo płyta, zaczynōm odliczać, patrz na siebie, żebyś ino zdōnżył sōm jōm se pochytać. Nigdy piniōndz cie nie trzimoł, tero to je gicior, bo talarōw nie przepijōm, talent ważniejszy ôd picio. A gadka mie wspiero, ziomale wspierają, różne komentarze słysza, ale żodne nie zrażają. Dziękuja pierōńsko, jak żeś podoł płyta dalej. Dziękuja pierōńsko, jak żeś linka posłoł dalej. Dziękuja pierōńsko, jak żeś zajarany dalej. Wszystko dzięki wōm, super ślōnski styl na fali. To je super ślōnski styl, płyta po mojemu. Super ślōnski styl, pokoż to kożdemu. Super ślōnski styl, czyli po mojemu płyta. Super ślōnski styl, a ty spróbuj to pochytać. Super ślōnski styl, płyta po mojemu. Super ślōnski styl, pokoż to kożdemu. Super ślōnski styl, czyli po mojemu płyta. Super ślōnski styl, a ty spróbuj to pochytać. Za płyta talary ôddowoł w pełnej puli. Wraził swoje w krōnżek, a nic z tego nie przytulił. Nie prōbuj rozkminiać, jaki jo mōm w tym interes. Jak chcesz pomōc, no to pomōż, a nie se ozorem mielesz. Jedyn wolny dziyń we tydniu, a jo po 8 pobudka równo seta kilometrōw, co oddzielo mie ôd studia, ryja dra w kabinie. Żebyś mōg posłuchać, jak ta ślōnsko raperzyna se tu nawijo życiówka. Samo przidzie z czasem, jak cierpliwym umisz być. Tyż w końcu zapragniesz, żeby stopień wyżej wleźć. I wlazuj, synek, śmiało. Dowej, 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 byle zelówka zerwało i w posadach zatrzeszczało. Mōm poru mentorōw, poru jest niedocenionych, no i grunt, że jo doceniōm, cało reszta to pierdoły. Podej dalej, podej dalej. Ciutka przekazu na koniec, bo nie musza iść tą ścieżką. Ôd niedocenionych. To jest super ślōnski styl, płyta po mojemu. Super ślōnski styl, pokoż to kożdemu. Super ślōnski styl, czyli po mojemu płyta. Super ślōnski styl, a ty spróbuj to pochytać. Super ślōnski styl, płyta po mojemu. Super ślōnski styl, pokoż to kożdemu.
Super śląski styl, czyli po mojemu płyta. Super śląski styl, a ty spróbuj to pochytać. Super śląski styl, płyta po mojemu. Super śląski styl, pokaż to każdemu. Super śląski styl, czyli po mojemu płyta. Super śląski styl, a ty spróbuj to pochytać. Super śląski styl, płyta po mojemu. Super śląski styl, pokaż to każdemu. Super śląski styl, czyli po mojemu płyta. Super śląski styl, a ty spróbuj to pochytać.